Cześć! Kontynuujemy miniserię z Shadergraph w Unity. Zajmiemy się dzisiaj tworzeniem abstrakcyjnego efektu zanikania obiektu. Zaczynamy na standardowej scenie dostępnej po odpaleniu projektu Universal Render Pipeline. Aby stworzyć shader, postępujemy tak jak ostatnio. Prawy przycisk myszy, Create, Shader, Universal Render Pipeline, Lit Shader Graph. A teraz czas na utworzenie materiału korzystającego z tego shadera, czyli prawy przycisk myszy na shaderze, Create Material. Przy pracy nad materiałami dobrze jest mieć na scenie jakiś prosty obiekt, na którym przeprowadzimy testy. Dobrym wyborem jest zwykła sfera. Dodaj ją. To mamy gotowe. Teraz tylko przeciągnąć na nią materiał i wchodzimy do shadera. Jeżeli nie wiesz, o co z tym chodzi, to polecam zobaczyć poprzedni odcinek, w którym ogarnialiśmy podstawy shader grapha. Tworząc efekt przejścia, które przemieszcza się pionowo, potrzebujemy wartości odpowiedzialnej za oś Y, bo to jest pionowa oś w Unity. Możemy to uzyskać nodem Position. Daje nam on dostęp do pozycji we wszystkich osiach, ale nam zależy tylko na tej, która idzie do góry i w dół. Czyli powinniśmy rozdzielić te współrzędne i wyciągnąć jedynie oś Y. Dodaj node Split. Tutaj mamy wartości R, G i B. Każda z nich odpowiada za jedną z osi. G to kolor zielony, a oś Y jest oznaczona na zielono, więc to właśnie to wyjście będzie nam potrzebne. Zobaczmy, co dostaniemy po podłączeniu go do wejścia Emission. Mamy takie coś. Im wyżej, tym jaśniejszy kolor, czyli wszystko w porządku. Możemy dalej lecieć z tematem. Przejście, które próbujemy zrobić, sprawia, że obiekt znika. Do tego potrzebna jest wartość alfa, która odpowiada za przezroczyste miejsca materiału. Zaznacz opcję Alpha Clip z prawej u góry. No i dostaliśmy nowe wejście o nazwie alfa. Podłącz do niego nasz gradient. I obiekt kompletnie zniknął, czyli przezroczystość działa, ale chyba nie tak, jakbyśmy tego chcieli. Musimy znaleźć jakiś sposób, aby uzyskać kontrolę nad pozycją tego zanikania. Dodaj node o nazwie Add. Podłącz wyjście do alfa i od tego momentu wartość x odpowiada za pozycję tego gradientu w pionie. Zobaczmy, jak to wygląda na scenie. I jak widać, zrobiliśmy przeciętą sferę za pomocą tego gradientu w nodach. Całkiem fajnym efektem będzie sprawienie, aby pozycja tego przejścia zmieniała się z czasem. Możemy to wykonać tak samo jak światła w poprzednim filmie. Dodaj node time i podłącz sin time do x w add powyżej. No i tym sposobem dostaliśmy animację dzięki zmienianiu pozycji gradientu. Kolejnym etapem tego projektu będzie poszarpanie krawędzi przecinającej obiekt. Do tego posłuży nam node o nazwie Gradient Noise.
Ten szum powinniśmy zmiksować z gradientem w taki sposób, aby był on widoczny tylko na krawędzi. Możemy użyć do tego noda Step. Podłącz szum do wejścia in, a pionowy gradient do edge, aby uzyskać kontrolę nad momentem przejścia. Teraz to wszystko do alfa i testujemy, jak to wygląda na scenie. Jesteśmy coraz bliżej finalnego efektu. Na razie szum jest bardzo duży i nie mamy nad nim żadnej kontroli w grze, ale zaraz to zmienimy. Jednak najpierw powinniśmy aktywować opcję Two-Sided, która pozwoli nam widzieć ten efekt z zewnątrz, ale też z wewnątrz kuli. Jest zdecydowanie lepiej. Wracamy do shadera. Dodajmy kilka zmiennych ułatwiających pracę z tym materiałem. Kliknij plus i utwórz zmienną float, która będzie odpowiadała za rozmiar szumu. Przeciągnij do edytora i podłącz do scale, a z prawej u góry ustaw domyślną wartość na coś większego niż 0, aby nie psuło efektu. Dzięki temu dostaliśmy możliwość zmiany wielkości tego szumu bezpośrednio w edytorze Unity. To zdecydowanie ułatwi nam pracę. Kolejną opcją, jaką możemy dodać, jest kontrola nad obszarem tego przejścia. Zaraz zobaczysz, o co chodzi. Dodaj node multiply i podłącz kolejną wartość float do wejścia B. Zobaczmy, co to zmieni w naszym ustawieniu. Wysoka wartość sprawi, że przejście będzie bardzo gładkie, a niska wręcz przeciwnie, ona poszarpie nasz rezultat. Lecąc dalej, powinniśmy skupić się na dodaniu świecącej krawędzi do tego efektu. Pomoże nam w tym node Add, który lekko przesunie gradient. Wartość X odpowiada za zmianę pozycji gradientu, tak jak to robiliśmy wcześniej, tylko w tym przypadku wartość ta nie zależy od czasu. Zduplikuj node Step i podłącz do niego nową warstwę gradientu. Uzyskaliśmy teraz dwie dokładnie takie same animacje, z tą różnicą, że jedna z nich jest lekko przesunięta. Możemy to wykorzystać do stworzenia tego świecącego paska. Dodaj noda Blend, podłącz oba step do Base oraz do Blend, a na koniec ustaw mode na Subtract. Dzięki temu odejmiemy rezultat pierwszego step od drugiego i dostaniemy samą kreskę pomiędzy nimi, a ona posłuży nam do stworzenia świecącego przejścia. Do tego przyda się node Color, w którym ustawimy odpowiedni kolor dla tego elementu.
Jeszcze zwiększ wartość Intensity, aby kolor mocniej świecił i możemy łączyć go z resztą naszego efektu. Tutaj znowu użyjemy Multiply, bo chcemy zostawić czarne przestrzenie na teksturze, a podmienić tylko te białe. To jest taki podstawowy node, którego bardzo często będziemy używać nie tylko w Unity, ale także w Blenderze i innych programach. No i gotowe. Animacja bardzo fajnie działa. Teraz tylko powinniśmy poświęcić chwilkę na przeniesienie tych najważniejszych wartości do panelu inspektora w Unity. Istniejące nody możesz tam przenieść, klikając na nich prawym przyciskiem myszy, najeżdżając na Convert to i wybierając Property. Dzięki temu pojawi się ta zmienna w panelu po lewej i będzie widoczna w Unity. Na sam koniec dobrze by było zadbać o domyślny kolor naszego obiektu. Podłącz zmienną kolor do wartości BaseColor. Da nam to możliwość dopasowywania głównego koloru całego obiektu przed jego zniknięciem. Wygląda to naprawdę dobrze. Możesz przenosić ten materiał na dowolne obiekty na scenie i wszystko powinno działać tak jak należy. A opcje dostępne w panelu z prawej strony ułatwią konfigurację całego efektu w taki sposób, aby wyglądał dokładnie tak jak chcesz. Mam nadzieję, że przydał Ci się ten krótki filmik. Jeżeli wykorzystasz ten efekt w swojej grze, to pochwal się tym w komentarzach.